W dzisiejszym felietonie będzie trochę krócej, aczkolwiek mam nadzieję, że równie ciekawie. Dlaczego prawica nie lubi Międzynarodowego Dnia Kobiet? Ma jakąś obsesję na tym punkcie. Wypomina, że to jest rzekomo święto komunistyczne, to znaczy komunistyczne, czyli pochodzące z okresu PRL-u, ponieważ no, prawica tutaj myli komunizm z czasami PRL-u, jeszcze tutaj wrzuca jakieś właśnie stalinowskie zaszłości, a z drugiej strony te opowiadania o PRL-owskich goździkach, które były tak straszliwie rzekomo tandetne i rajstopach rozdawanych w PRL-u kobietom. Ale nie o tym będzie dzisiaj. Będzie o prawdziwych korzeniach Międzynarodowego Dnia Kobiet i o tym, jak on się zakorzenił w Polsce, a zakorzenił się na długo przed PRL-em. Więc do rzeczy. Święto Międzynarodowy Dzień Kobiet zostało ustanowione przez Międzynarodową Socjalistyczną Konferencję Kobiet działającą przy drugiej Międzynarodówce. Było to na posiedzeniu w Kopenhadze w roku 1910. Wówczas nie ustalono, kiedy miałby się odbywać ten Dzień Kobiet. Panowała duża decentralizacja. Każda z partii członkowskich Międzynarodówki miała w swój sposób zdecydować, kiedy obchodzić w poszczególnych krajach Międzynarodowy Dzień Kobiet. On miał mobilizować struktury kobiece partii socjalistycznych, rewolucjonistek, zwiększać udział kobiet w ruchu politycznym. 8 marca pojawił się w roku 1917. Wówczas to 8 marca według kalendarza obowiązującego wówczas w Rosji odbył się szereg protestów kobiet rosyjskich, które strajkowały pod hasłem chleb i pokój przeciwko wojnie, przeciwko poborowi kolejnych roczników, nędzy i represjom carskim wiążącym się z wojną, pierwszą wojną światową, którą toczyła wówczas Rosja, ponosiła ogromne społeczne koszty. To rozpoczęło rewolucję lutową, kiedy żołnierze posłani przeciwko tym kobietom odmówili strzelania, a również do protestów dołączyli się robotnicy. W tej rewolucji brali udział również Polacy, Polki. Być może w przyszłości zrobię osobny materiał dotyczący tego. W Polsce celebrowanie kobiecego święta stało się elementem idei socjalistycznej. Przyjęto je w roku 1924.
Początkowo był to dzień 19 czerwca. Wówczas odbywały się demonstracje uroczyste akademie. W roku 1927 Centralny Wydział Kobiecy Polskiej Partii Socjalistycznej rzucił hasła „Kobiety stańcie w szeregu”, wzywając je do wstępowania do związków zawodowych, organizowania się. I tygodnik wydawany przez łódzką PPS Łodzianin pisał o istocie tego święta. Nie chodzi tu tylko o przyjęcie udziału w zgromadzeniach czy pochodach. Nie chodzi tu tylko o obchody i demonstracje. Chodzi tu o coś znacznie więcej, o współpracę w budzeniu świadomości obywatelskiej kobiety. Jednocześnie też wzywał mężczyzn robotników, aby jak najliczniej brali udział w obchodach Międzynarodowego Dnia Kobiet. W Warszawie w tym roku 1927 z okazji Dnia Kobiet odbyła się uroczysta akademia z udziałem jednej z liderek PPS ówczesnych, Zofii Praussowej, posłanki, oraz Ignacego Daszyńskiego. Tej akademii towarzyszył również koncert w budynku cyrku przy ulicy Ordynackiej. Wystąpili artyści i artystki ze znanych warszawskich teatrów, jak również chóry robotnicze, chóry też złożone z robotników i robotnic. Data, tak jak mówiłem, nie była jednak ustawiana na sztywno. Bardziej 8 marca trzymali się komuniści i socjaliści, zwolennicy Jednolitego Frontu. Na przykład w dniu 8 marca 1929 roku, jak widać tutaj w ulotce, oni zwykle organizowali akcje właśnie ulotkowe, mniejsze wiece skierowane do robotnic, które były zwykle nielegalne, rozpędzane przez policję, no ale w ten sposób Polska Partia Socjalistyczna Lewica czy Komunistyczna Partia Polski rozbudowywały swoje struktury kobiece, głównie kierując się do robotnic, robotnic przemysłu włókiennego, spożywczego, tam gdzie ta feminizacja zawodów była największa. W roku 1929 PPS obchodziła Dzień Kobiet na przykład w dniu 14 kwietnia. Z kolei już w latach 30. trochę z większym jeszcze rozmachem partia przystępowała do świętowania Dnia Kobiet. Na przykład rok 1931, 22 marca, kampania pod hasłem Walczymy o prawa ludu, pracy i chleba. Z kolei druga połowa lat 30. to jest już powiązanie walki kobiet z walką o demokrację przeciwko faszyzmowi i tak w roku 1935 Dwa dni aż te obchody miały, zarówno 31 sierpnia, jak i 1 września. Wówczas na demonstracjach, spotkaniach były wyraźne akcenty antyfaszystowskie, internacjonalistyczne, jednocześnie też antywojenne i protestowano przeciwko konstytucji kwietniowej oraz sanacyjnej dyktaturze, która odbierała prawo głosu, de facto niszczyła demokrację i zasadę wolnych wyborów. Święto Dnia Kobiet zostało ustalone na 8 marca dopiero w okresie Polski Ludowej, no ale tak jak powiedziałem, to nie oznacza, że ono pochodziło z czasów Polski Ludowej, wiązało się z bardzo starą walką o prawa kobiet. Pamiętajmy o tym, pamiętajmy, że historia ruchu robotniczego to również historia bardzo wielu odważnych kobiet walczących o swoje prawa. Dziękuję za uwagę. Komentarze jak zwykle są do Waszej dyspozycji. Jeśli macie sugestie, chcecie zaproponować jakieś tematy, kontaktujcie się również mailowo. Zachęcam też do wspierania naszego stowarzyszenia Historia Czerwona. A teraz dziękuję. W przyszłym tygodniu jeden tydzień przerwy, ale później felietony regularnie cotygodniowe wrócą. Dziękuję.